Chciałbym serdecznie na sam początek tego filmiku pozdrowić Filipa, który jest tutaj twardzielem, ogląda zatwardziale i komentuje moje wszystkie filmiki. Dziękuję Ci za to, Filipie, że jesteś, tak, chodzi o Ciebie, nie kuwaj, nie szukaj nikogo, gdzie się rozglądasz, chodzi o Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję Ci za to i całuję między wierszami. Dobra, teraz przechodzimy do zadania. Funkcja f określona dla każdej liczby rzeczywistej x wzorem f od x równa się m razy pierwiastek z 5 minus 1 x plus 3. Ta funkcja jest rosnąca dla każdej liczby m spełniającej warunek. Kiedy funkcja jest rosnąca? Obejrzcie sobie poprzedni odcinek i tam pisaliśmy, że jest rosnąca, gdy ten współczynnik przy x, ta liczba a, bo wzór funkcji mamy y równa się ax plus b. I właśnie to a determinuje, czy ono jest rosnące, czy nie. Jeżeli jest dodatnie, to funkcja jest rosnąca, to a, ta liczba przy x, a jeżeli jest ujemne, to jest malejąca. W poprzednim filmiku to wyjaśniałem, zajrzyjcie sobie koniecznie. Dobrze, czyli musimy napisać co, że m razy pierwiastek z 5 minus 1 to musi być większe od 0, jeżeli ta liczba ma być rosnąca. Czyli jedyneczkę przerzucamy tam i mamy, uszereguję to troszkę, pierwiastek z 5m musi być większy od 1 i teraz obustronnie dzielimy przez pierwiastek z 5, jest to liczba dodatnia, to zwrot nam się nie zmieni. Jeżeli byśmy dzielili albo mnożyli przez liczbę ujemną, to wtedy zwrot by się zmienił na przeciwny, czyli mamy 1 przez pierwiastek z 5, tu nam się pierwiastki skrócą, zostanie m. Musimy teraz wyciągnąć niewymierność, czyli mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 5. Bo jak mnożymy przez pierwiastek z 5, podzielić przez pierwiastek z 5, to to jest tak, jakbyśmy mnożyli przez 1, no bo 2 na 2 to po skróceniu 1. To jest to samo, tu pierwiastki też się skrócą, więc mnożymy to jakby przez jedynkę. Czyli uzyskamy 1 razy pierwiastek z 5 jest pierwiastek z 5, a pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, takie same pierwiastki dają 5, albo 5 razy 5 jest 25, ale pod pierwiastkiem, co nie? Czyli pod pierwiastkiem będzie to 25, czyli stricte z tego wynika, tylko z tego całego, że m musi być większe od pierwiastek z 5 na 5. Po prostu na 5. I to jest, moi drodzy mili... A nie, zostawili w takiej postaci. Dobra, nie musiałem tego wyciągać tutaj. Wystarczyło to, bo widzę, że niewymierności nie wyciągnęli, więc okej, jak najbardziej odpowiedź prawidłowa jest odpowiedzią A. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję. Postaram się je szybko wrzucić, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić i To tyle. A, tutaj zauważyłem jedną rzecz. Zapomniałem powiedzieć, że jak przerzucamy ujemną liczbę na drugą stronę, to dlatego tu się zamieniło na plus. Minus 1 przerzuciliśmy na drugą stronę, a jak przerzucamy na drugą stronę równania czy nierówności, znak się zmienia na przeciwny. Zapomniałem o tym powiedzieć, ale w poprzednich odcinkach też to było zawarte. Zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca Wam nie zrozumieliście, albo coś było niejasne. Napiszcie to w komentarzach, na każdy komentarz z chęcią Wam odpiszę. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Co więcej, możecie też napisać jakiekolwiek inne komentarze. Jedyne, co Was ogranicza, to Wasza własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję po stokroć. Mile są też widziane głupie komentarze, jak najbardziej. Co więcej, oznaczajcie znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie albo w przyszłym roku pod tym filmikiem. Może coś wyciągną z tego. Co więcej, zajrzyjcie też koniecznie do poprzednich działów. Przerobiliśmy tam multum zadań. Multum, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie i wszyscy zdamy zarąbiście na maturę i będziemy mieć już z głowy tą matematykę do końca życia. Dobrze. Pozdrawiam Was ciepło. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, Filip. Cześć, Filipę. Hej.